Ponownie się kłaniam, teraz idziemy na cmentarz. Proszę, jaki to jest cmentarz?
To jest cmentarz werbistów i tutaj tylko i wyłącznie spoczywają e, współbracia werbiści.
Werbistów. A, to tylko werbiści.
Ostatni tutaj werbista był pochowany w ubiegłym roku, ojciec Wesoły. Zaraz możemy podejść.
Tak?
I to są charakterystyczne krzyże w Polsce werbistowskie.
A. Aha. A, to pierwszy raz to widzę, pierwszy raz już mam, że tak powiem. To i to werbiści wszyscy, którzy...
Tylko i wyłącznie ojcowie bądź też bracia.
To nie to oni są chowani powiedzmy w krajach, powiedzmy jak czy w Panamie, czy w Hondurasie, wszyscy są...
Znaczy nie, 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 bo to też je, może być taka sytuacja, że współbrat na misjach będzie pochowany na misji, ale jeżeli tutaj chodzi o polską prowincję, to są chowani na cmentarzach werbistowskich.
A, a to tylko z polskiej prowincji, tak?
Tak.
To nie to, że tam powiedzmy się zwłoki powiedzmy z innych, z innych krajów. O, śliczny taki bardzo. I to jest takie typowe, tak? A ten pewnie, pewnie ten złoty jest znowu.
Tak. Tutaj to jest współbrat, który zmarł w ubiegłym roku, ojciec Wesoły.
I to kto to jest?
Był wykładowcą na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim.
Tak, no to możemy zrobić. I ten Waldemar Wesoły to jest, to był jak
Wykładowcą, no profesorem na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim.
wykładowca. I na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim też.
Tak, a u nas w seminarium wykładał również.
Mhm.
Nie?
To parę dni, znaczy dwudziestego z marca, niedawno. Ile miał lat? sześćdziesiąt, siedemdziesiąt cztery.
dziewięć, siedemdziesiąt cztery lata.
siedemdziesiąt cztery lata. Mhm. Ale piękna to jest naprawdę ten cmentarz taki. A to zadbane to wszystko jest ślicznie.
Tak.
No.
Ojciec, który zajmuje się tutaj działalnością ekonomiczną domu, dba o to, żeby było wszystko zadbane.
Tak, ale to widzę, że jest tak zadbane perfekcyjnie. A tam czy mi się wydaje, że jest jakieś jeziorko czy coś?
Tak, możemy tam podejść, bo tam jest staw.
Tak? Teraz ja to...
To przejdziemy sobie tędy i podejdziemy na sam staw, nie?
Aha, dobrze, tak. No fajnie. Mhm. I to jest taki typowy krzyw, krzyż na,
Tak, to są krzyże e, werbistowskie, które są używane na cmentarzu.
krzyże werbistowskie. A tam jest droga krzyżowa, czy?
Tu jest droga krzyżowa dookoła.
Droga krzyżowa dookoła tego, na, na tych, na płocie, czy no nie na płocie, przed płotem. Co na takim, mhm. No. A, dziękuję za, za tego, za, za pokazanie tego unikalnego miejsca. Alfa i Omega.
Fuh, ale piękna pogoda jest, ciepło. Właśnie, żeby w Bocas del Toro było tak jak tutaj, to pewnie ten ksiądz by, tak powiem, stąd by <laughs> nie, nie tego nie współczuję, bo ja wiem, że jak ja byłem już po, ja tam mieszkałem miesiąc czasu, ja tam byłem trzeci raz w Bocas del Toro, ale jak, jak tam posiedziałem miesiąc czasu, to powiedziałem, że już, no, już tam chyba już nie wrócę, po prostu nie to, że mi się nie podoba, tylko po prostu już człowiek nie ma, wie pan, jak miał ksiądz, że miał powiedzmy dwadzieścia trzydzieści lat, to, to jeszcze tego, ale a ja nie to, że z siebie robię jakąś tam łamagę, ale po prostu jest <laughs> przychodzi taki wiek, że to, że za, ta, te upały się dają we znak, naprawdę.
No. Mhm.
I to, i to jest to naprawdę, no, i to oczko wodne.
No, taki mały staw, corocznie są wpuszczane tutaj ryby. Z tym, że niestety ostatnie lata jest bardzo dużo, bardzo niska, niski poziom wody jest.
Tak, no i fajnie. A, to się one pewnie przyduszą się, bo to do tego.
No, i to jest ten problem.
Ale co, księża to też łowią ryby?
No, sporadycznie jedzeniem współbrat, który bardzo lubi łowić tu ryby.
No tak, bo to jest przepiękny sport i to jest taki uspokojenie.
Bo tu jest, tu jest jeden staw, a jeszcze drugi jest na wjeździe.
Aha, to już nie tego, ale chodzi tylko tak to malowniczo to scenarię. A to jakiś kociołek, nie, co to jest? Grill?
A <laughs> pojemnik na śmieci.
<laughs> A to pojemnik na śmiecie. Myślę, że to może jakiś... Da. Aha, no ślicznie. To na tyle.